Co ty robisz?
Idź stąd.
Czemu?
No kurwa, jak ja na tej kamerze wyglądam jak grubas. Jak tu przyjechałem, ważyłem osiemdziesiąt dwa kilo i to jest niesamowite. Sandra mnie karmi za bardzo. Na wadze pokazało osiem osiem teraz. Ważyłem osiemdziesiąt dwa kilo miesiąc temu równy. Robię nawet dwa treningi w jeden dzień pod M M A i ja kurwa tyję.
Nie martw się, ja dziewięćdziesiąt waży. Chodź, nagrywamy.
Ja pierd-
No chodź, kurwa. To filmy są do nagrania, no.
No zaraz, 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 zaraz pójdę.
No nie, zaraz, chodź, kurde, zobacz, która godzina. Wstałeś o szesnastej.
A która jest godzina?
Mówisz, że cię nogi bolą.
Która jest godzina?
Nie wiem, a gdzie masz zegarki, to zobaczymy.
Mam... Ja zegarków nie nastawiam. Jest szesnasta. Nie pokazuj, bo wiadomość dostałem od jakiejś menelicy.
O kurwa. Dobra. Zwijaj się.
Idziemy, idziemy.
Idziemy.
Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie, z tej strony wasz ulubiony idiota. E, dawno obiecałem, że nagram film, w którym będę zanosił zegarki do Lombardu, więc dzisiaj mamy na filmie zegarki za sto siedemdziesiąt tysięcy, trzy różne egzemplarze. Jeden kosztuje siedem dych, drugi siedem dych, trzeci trzy dychy. I z ciekawości zobaczymy, jak dużo w Lombardzie nam zaoferują za poszczególne modele. Ja będę oszukiwał, że znalazłem je gdzieś na ulicy, że niby nie wiem, co to jest za marka, nie wiem, co to jest. Jestem ciekaw po prostu, czy ktoś mnie oszuka, czy też nie. Czy będzie chciał sprawdzić autentyczność tych zegarków, czy może zaproponuje mi jakieś śmieszne pieniądze, żeby na mnie zarobić. Myślę, że jest to taki dosyć ciekawy eksperyment. Więc pierwszy zegarek to jest Rolex Submariner Hulk, zielony. Drugi zegarek to jest Rolex G M T Master dwa Batman. Oczywiście nie ma godziny nastawionej, ja na to nie patrzcie. Też kosztuje około siedemdziesiąt tysięcy. I tu jest trzeci zegarek, który obecnie ma wartość około, około trzydziestu i pół tysiąca. To jest Omega Seamaster trzysta M z dwa tysiące osiemnastego roku, model ze złotem różowym i ze stalą. No i zobaczymy poszczególnie, ile za dane modele będą nam oferować. Ja będę oczywiście wymyślał, czy zegarki gdzieś znalazłem na ulicy, czy coś. No i co? No i zobaczymy. Także oglądajcie dalej i do zobaczenia już na mieście.
Czemu masz okulary?
Daj mi spokój, dobra cięcie.
Czego tak dziwnie chodzisz?
Nogi mnie bolą. Ogólnie to jest taka sytuacja. Byłem na treningu, yy, bo pod M M A teraz ćwiczę. Założę okulary, bo lubię, bo drogie były. Poka-, poka-, pokażę Gucci. Gucci są? Gucci. Ym, no ale ogólnie to, to ćwiczę pod M M A. Dopiero zacząłem, początki. Ja sobie mówię, a chodziłem na siłownię, wiesz, jestem silny, zakwasy nie są mi obce, yy, wytrzymam. No i niestety okazało się, że, że tak nie jest. Że tak nie jest. No i poćwiczyłem trochę, zrobiłem dwie jednostki treningowe wczoraj i jestem połamany. Plecy mnie bolą, nogi mnie, dupa mnie boli nawet. Dup, rzucali mną o matę, boli mnie dupa.
Masakra. Ja mam nadzieję, Wojtek, jak mi tej walki nie dasz, a ja tak się męczę, to ja, ja cię na ulicy spotkam i koniec, człowieku, koniec.
Rzeczy już doszły. Nowe bluzy. Czarne, różowe tu są.
Paczka doszła?
Paczka doszła, no. Zobacz.
A to blu bluzy te? E, różowe to dla gejuszków.
To są, to są te no... Nie mów tak, nie mów tak.
Gdzie to jest rozmiar napisany?
Yy, to jest L K.
A, ja chcę M K.
L K, a to, a to nie, nie, nie ma żeńska.
No, nie no weź.
Nie.
A to jest M K?
Tak, ale oddaj. Ale to jest...
No weź! A na, nagrywasz film teraz? No weź! Nie, serio. Wezmę sobie.
To jest, to jest, no nie.
Mówili, żebyś mi dawał.
siedemnastego na sklepie.
No jedną sobie wezmę chociaż, proszę.
Chcesz zobaczyć, spróbować, tak? Jak to jest? Nie, nie, nie otwieraj.
No mogę czy nie?
No nie możesz. Biznesmenem jesteś, Rolexy nosisz, to, to na bluzę też cię stać chyba. No.
No weź, no.
No nie?
Do, do kam... On tak mówi, bo kamera jest włączona, dałby mi. Dałbyś mi?
Nie?
No weź.
No nie dam ci.
No do, dobra, zostaw.
Proszę oddać.
Nie. No weź, no przestań, nie, serio.
<laughs> Bluzę mi oddaj.
No ale masz cały karton tego, to...
Ale w różnych rozmiarach.
No mi, nie, serio, ubrań brakuje. Wrzucę, wrzucę ci na...
Dobra, chuj w, chuj w tą bluzę.
Wrzu, nie, wrzucę ci na film, czekaj. Zapraszam na seven more seven kropka com czy P L?
Kom.
seven more seven kropka com, nowe bluzy, nowy drop. Są super, zajebistej swojej jakości. Lepszej bluzy nigdy nie miałem. Polecam. Rafał Górniak, polecam.
Że podpis... I się podpisz tak, że Rafał Górniak.
Sandra! Co robisz?
Co?
Gruby przez ciebie jestem.
No i?
Pokaż, przez kogo jestem gruby. osiemdziesiąt osiem kilo ważę, autentycznie. Ile ważyłem, tu przyjechałem?
Nie wiem.
No osiemdziesiąt dwa.
Aha.
I, i na siłownię chodzę i na M M A.
osiemdziesiąt pięć ważył.
osiemdziesiąt pięć bez kitu.
No to nawet jeśli ważę osiemdziesiąt osiem.
No i co? Jak wpieprzasz jak głupi, jesz trzy obiady dziennie? Ja ci każę? Ja ci tylko jeden robię.
Przeproś widzów, że mnie roztyłaś. O nie, no serio, przeproś.
Jesteś głupi.
Dlatego się przeprowadzam właśnie, ja tu nie mogę w tych warunkach żyć. Il, ile kotletów wczoraj dałaś?
No to, to tak.
Trzy małe.
No, trzy. Trzy kot...
Ale byłeś po dwóch treningach i je wpieprzyłeś całe bez nawet słowa.
Widziałeś kiedyś trzy kotlety na obiad, człowieku? Trzy kotlety, kurwa.
Ale takie małe były, Boże.
No, małe były.
Małe były, małe.
Małe były. Siema, właśnie jesteśmy przed pierwszym Lombardem, za mną się Lombard znajduje. Też za bardzo nie będziemy szyldów pokazywać, żeby jakieś tam reklamy czy antyreklamy nie robić. Mam ze sobą zegarek, najpierw warty jakieś sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt tysięcy. Zobaczymy, czy sprzedawca będzie wiedział, jaką wartość w ogóle ten zegarek ma, czy będzie chciał go ewentualnie odkupić oraz jaką cenę zaproponuje, więc yy, zobaczymy. To idziemy.
Dobry. Ja mam takie pytanie, a wy na przykład y, zegarki skupujecie? Y, a jest pan w stanie powiedzieć, jaka to ma wartość na przykład? Znaczy, bo...
Powiedzieć panu nie mogę, jeżeli nie ma pan jakiegoś dokumentu co do drogiego zegarka, to...
Znaczy ja nie wiem, bo ja, ja to znalazłem, to leżało na stole w restauracji i tak szczerze...
No Rolex to to na pewno nie jest, tyle mogę panu powiedzieć. Jest to cienka podróba.
Jest to podróba?
Tak.
A skąd pan wie, że to podróba jest?
Nawet nie ma z tyłu nic na tarczy. A poza tym jest za lekki jak na Rolex.
A co powinno być na tarczy napisane?
Na pewno model.
Model?
Tak.
No to ile pan by za to mógł mi dać?
Niestety nic. Powiem panu tak, dobre podróby są też dużo warte.
To to jest słaba podróba.
No tak, no nie jest to najlepsza podróba.
Dobra, dzięki, do widzenia. Szczerze powiedziawszy, jestem totalnie zaskoczony tym, co usłyszałem. Nie wiem, jak się do tego odnieść. No ale okej, w porządku, jakby było to dziwne. Ogólnie takie jest ryzyko zostawiania rowerów w miejscach publicznych. Co prawda zapięcie pomogło, ale... No ale opony niestety odjechały. Jakby co, to nie byłem ja, nie tym razem. Idziemy po coś do picia. Jak widzicie, tam się znajduje drugi lombard. Idziemy, zobaczymy tym razem, co usłyszymy. Mam nadzieję, że będzie... To będzie inaczej tym razem, będzie inaczej. Kupuje pan zegarki? A wyceni pan to, ile to jest warte? Znaczy, bo ja to znalazłem, to po prostu leżało na stoliku w restauracji.
To jest replika, to nie jest oryginał.
To jest replika?
A pan by go chciał sprzedać, tak? Rozumiem.
No tak, no chciałem to sprzedać. Znaczy, ja to znalazłem, no to ja z tego się chcę pozbyć, nie?
No to mimo wszystko musi mieć pan certyfikat, jeśli chce pan go sprzedać u nas.
Ale jaki certyfikat?
No, autentyczności zegarka, jeśli chodzi o Rolex.
A nie, a nie mogę tego sprzedać bez, bez certyfikatu?
Nie przyjmujemy takich zegarków. Chyba że za jakąś śmieszną sumę mogę od pana.
A to jest oryginał czy replika?
To już wtedy by panu powiedzieli, ale na moje oko jest to replika z tego względu, że nie ma żadnych e, na tylnej e, płytce nie ma żadnych e, oznaczeń.
A, coś po, a to gdzie, gdzie te znaczenia powinny być?
No na tej tylnej klatce.
A gdybym chciał to sprzedać na przykład teraz, to ile by pan za to wziął? No takie repliki chyba też trochę są warte, nie?
Nie, bo ten mechanizm nie jest oryginalny, on jest tak samo jak w zwykłych zegarkach za dwadzieścia złotych.
A po czym to poznać można?
No po mechanizmie, jeśli bym go rozkręcił, to by było widać. Prawdziwy Rolex, jeszcze ten, ten model kosztuje około dwudziestu tysięcy dolarów.
dwadzieścia tysięcy dolarów to kosztuje.
Tak.
Pan jest pewny, że to jest replika, czy pan podejrzewa, że jest to replika?
Ja podejrzewam, że to jest replika z tego względu, że tak jak mówię, ten zegarek jest wart około dwudziestu tysięcy dolarów i, i
A tak szczerze, tylko tak między nami. Taki Chińczyk był najebany, ja mu to zdjąłem z łapy po prostu. Byłem na mieście w weekend i no, podjebałem mu to. Więc jak byłby to oryginał, no to, to byśmy się jakoś dogadali, nie? Tu nie ma kamer żadnych, nie?
będzie to.
No tak między nami, nie? To żeby pan mi nie sprzedał też, bez przesady. Jak szczerze, to mam jeszcze coś mam.
Co pan jeszcze ma?
No mam jeszcze jeden zegarek, tylko ja go już mam długo w sumie. Mi zdaje się, to jest oryginał, bo pytałem kolegi, to jest Omega. Ja to też sprawdzałem, byłem w sklepie, no to to jest to samo. Kurwa, no.
One się różnią mechanizmem. No, podróbki mają to do siebie, że one będą wyglądały jak, jak oryginał i, i tutaj mówię, że na pierwszy rzut oka
No tu nawet ma oznaczenia z tyłu. I mechanizm jest widać. Ja byłem specjalnie w butiku, patrzyłem, no kurwa, no to jest to samo jak chuj. A ile by pan za to dał?
dwie stówy mogę panu maksymalnie dać.
Dwie stówy za tego Rolexa? A po czym pan stwierdza, że to podróba jest?
Po wymiarach, jest, jeśli chodzi o kopertę, ma milimetr różnicy od oryginału.
Toż kurwa, niemożliwe, że ci ludzie same fejki noszą.
Czyli jest tak jak ja mówię, my możemy panu za jakieś śmieszne pieniądze to wziąć, ale jeśli będzie pan miał certyfikat, to wtedy może pan żądać dużo większych.
No rozumiem, a ten drugi?
Omegą, z tą Omegą będzie podobnie. Także też tu mogę zaoferować no nie więcej niż dwie stówy za taki zegarek bez certyfikatu.
No nic, no dobra, no to nic, no to wezmę te zegarki po prostu i tyle, no. Czy ogólnie to wychodzi na to, że noszę same fejki, które są warte po dwieście złotych. No nic. Fake watches are for fake people, tak? Więc niestety muszę się pocieszać fejkami. A tak zupełnie szczerze, takie podsumowanie zrobimy na końcu filmu, jak to wszystko wygląda, będziecie mieli nagrania, już pewnie to zobaczyliście. Podsumowanie pójdzie pod koniec, pod koniec filmu. A teraz idziemy jeszcze na zakupy, także zapraszam serdecznie. Kupimy rashguarda, bo tutaj się pościerałem strasznie, bo na, na macie ćwiczę. Znaczy nie strasznie, się trochę pościerałem, więc chcę coś specjalistycznego kupić, żeby, żeby na zapasy mieć po prostu. Chyba git, nie? Bo, bo musi być takie przyległe, więc... Tylko ja bym wziął L-kę z tych spodni jeszcze, jakby były. Dobra, w sumie X L-ka będzie lepsza.
Tak?
No patrz, to ja kurwa teraz tłusty jestem, to będzie git.
Wyglądasz jak Power Rangers.
No, ja wiem, ja wiem. Ale ja się strasznie przecieram, muszę to mieć.
No git jest.
A w ogóle blikiem u was zapłacę? Tak. Dobra, git. Kurwo, kliknij się no!
Na zero to my jesteśmy.
No to gdzie jedziemy?
Nie wiem, chyba na piąte.
Na czwarte.
To na czwarte. Na pewno?
Chyba na czwarte. Nie wiem.
No kurwa.
W ogóle teraz już kupiłem zakupy Pitbull, jestem pełnoprawnym fighterem, już byłem na trzech treningach, mam ubrania. No to jednak nie tu. No to nieźle.
Na pewno na czwartym?
Nie wiem.
Wiem, zobacz, który parking.
Nie mam czasu. Bogaci czasu nie liczą.
Nie, no to też nie tu.
<laughs> To szóste.
Nie, mi się wydaje, że to było drugie, ale spoko. Nie wiem.
Nie, szóste to na pewno nie.
No to drugie.
No to jedź na drugie. Na pewno?
A wy szukacie parkingu też?
No chcieliśmy wyjść na dwór.
Dobra, ja powiem tak, ja już mam dosyć tej maseczki, cieszę się, że mogę to wypierdolić, jebać to. Jedziemy chyba na chatę, chyba że do jednego lombardu zajdziemy, ale pewnie już nie. Jedziemy do domu, zrobimy podsumowanie, byliśmy w dwóch miejscach. Ja myślę, że wszędzie to samo usłyszymy, więc nie wiem, czy jest sens jeździć. Takiego vlogasa zrobiliśmy, przy okazji nagraliśmy z, to z zegarkami, bo obiecałem kiedyś, to zrobiliśmy. No to w razie czego wychodzi na to, że nosimy fejki. E, Sergiusz kupił zegarek tam, gdzie ja, więc Sergiusz, nosisz fejki. Ja też noszę fejki, tylko repliki. Ogólnie sami napiszcie, co uważacie na ten temat, na temat tego, czy pracownicy byli profesjonalni, czy nie, ja tego oceniał nie będę. Mam nadzieję, że sama formuła wam się podobała. Kiwnij głową chociaż, że tak.
Jestem ochroniarzem.
Okej. To jest mój ochraniarz. Mam nadzieję, że sama formuła wam się podobała. Do zobaczenia w, w kolejnym vlogu. Je- jeszcze nie wiem kiedy, ale kiedyś na pewno. No i na pożegnanie, nie wiem, na pożegnanie mogę, mogę rzucić Sergiusza.
Duszę, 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 a, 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 już nie duszę, a, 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 a.
O kurwa, dusi! O, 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 kolano! Mm. Bo ochroniarza pobiłem. Dobra, ja idę robić streama, także trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Sergiusz, odpoczywaj. No, i ja spadam.